Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w poniedziałek piątego tygodnia Wielkiego Postu i zapraszam do wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dzisiaj w Ewangelii według świętego Jana czytamy o sporze, jaki mieli Pan Jezus z uczonymi w Piśmie i faryzeuszami, którzy zarzucają Mu, że Jego świadectwo potwierdzone przez Jego samego nie jest prawdomówne. I co na to Jezus odpowiada? Gdybyście znali tego, który o mnie świadczy, gdybyście znali mojego Ojca, to byście mi uwierzyli. I ci pytają, kto jest twoim Ojcem? No i Jezus odpowiada, czyli tak naprawdę nie znacie mojego Ojca. Znacie tylko prawo, które dostaliście od Mojżesza, ale Boga nigdy nie poznaliście. I kochani, czego uczy nas dzisiejszy fragment Ewangelii? No właśnie tego, że i my czasami potrzebujemy jakichś pięknych świadectw, mocnych świadectw na to, że Bóg istnieje, że Bóg kocha, że Jezus Chrystus był Synem Bożym. Również w życiu codziennym potrzebujemy świadectw na to, aby właśnie może od kogoś usłyszaną prawdę w nią uwierzyć. Dlatego próbujmy za wszelką cenę prosić dzisiaj w Ewangelii, czytając tą Ewangelię, prosić Pana Jezusa o taką ufność, ufność do Niego samego, zaufanie Jezusowi Chrystusowi i to, abyśmy potrafili ufać drugiemu człowiekowi. Wiadomo, że czasami się zdarza tak, że ktoś nieustannie na nas kłamie, oszukuje i wtedy już wiemy o nim jakieś świadectwo, ale my często lubimy przykładać łatki tym, których tak naprawdę nie znamy. Tym, o których słyszeliśmy jakieś słowa, opinie na temat drugiego człowieka. Zamiast się posiłkować opinią na temat tego drugiego człowieka usłyszaną, to po prostu zapytajmy. Prawda nie boli, prawda pomaga. Na czas ufania Panu Bogu, na czas refleksji nad dzisiejszym słowem, niech sam Pan Bóg nam błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.